Dzisiaj jest fajny dzień. Wiecie, w tej chwili uczestniczę w takiej fajnej kolędzie Narodzin Słońca. No bo nie wiem, czy wiecie, że coś takiego jest prowadzone przez Monikę Burzyńską, ale cała rzecz polega na tym, że przekonuję się wiele razy, że to, co piszę w mojej książce 9 kroków świadomego życia, to jest te pierwsze kroki, które trzeba zrobić, aby móc poznać siebie. A to jest najważniejsze, bo jeżeli ktoś nie pozna siebie, nie będzie patrzył przez pryzmat siebie, czyli tego, jaki jestem naprawdę, a nie jaki jestem ułożony przez system rodziców, czy przez, że muszę się dostosować, że nie wolno mi o tym pomyśleć, że cały czas muszę uważać, co powiedzą inni. No i kochani, to jest bardzo istotne, żeby wykorzystać ten czas, aby znaleźć siebie, aby ta osoba, którą jesteś, ta osoba, z którą przyszedłeś tu na ten świat, czyli to czyste dziecko wewnętrzne, aby mogło dojść do głosu i aby mogło znaleźć siebie. Dlatego, wiecie co? Zacznijcie myśleć, zatrzymajcie się na chwilkę. Zatrzymajcie się i pomyślcie o tym, czego tak naprawdę chcę. Co jest moje prawdziwe. Co dla mnie jest najbardziej istotne w tym wszystkim, co się dzieje. Co ja mogę z tego po prostu skorzystać, bo nie chcę was martwić, bo to nie o to chodzi, żeby się martwić. Tylko jeżeli nie będziecie poznawać siebie, to cofniecie się bardzo istotnie. W najbliższym czasie będzie tak dużo zmian, tak dużo sytuacji, które albo wykorzystacie, albo świat was trochę do tego zmusi. Więc myślę, że najważniejszy czas zatrzymać się, pooddychać, pomyśleć i dać sobie szansę z powrotem wrócić do siebie. Miłego czasu. Zapraszam na stronę bogumilawosik.pl. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.